Pogozeum, Muzeum Pogoriowych Pamiątek. Cześć! W zeszłym tygodniu poruszaliśmy tematykę filatelistyczną. Były znaczki. A dzisiaj? Dzisiaj pokażę Wam pierwszą część zgromadzonych przeze mnie pieczątek i stempli okolicznościowych, które również są nie lada gratką dla pasjonatów filatelistyki. Skąd pomysł na zbieranie stempli, pieczątek okolicznościowych? Oglądajcie dzisiejszy odcinek do końca, a zaraz wszystkiego się dowiecie. Ja nazywam się Damian Fudała i zapraszam Was na oglądanie piątego już odcinka Pogozeum. Skąd jednak pomysł zbierania pieczątek? Otóż jednego razu przeglądając oferty na popularnym portalu aukcyjnym, nie będziemy tutaj robić reklamy, natrafiłem na widokówkę z pieczątką. No wiecie, jako dla kolekcjonera istotne są dla mnie oryginały, a nie podróbki. Tylko jak to sprawdzić? No i słuchajcie, wtedy wpadłem na genialny pomysł, że najlepiej napisać do encyklopedysty pogoriowego Kazimierza Robaka. A jakże? No i wiecie, Damian jak to Damian, jak pomyślał, tak zrobił. Na podstawie wymienionej korespondencji Kazimierz napisał serię artykułów na swojej stronie internetowej Periplus dotyczącej pieczątek z Pogorii. Linki znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam do poczytania. Cóż, no nasza znajomość z Kazimierzem to jest w ogóle materiał na osobny odcinek Pogozeum. I kto wie, jeśli ogląda, może zgodzi się na krótki wywiad. Zobaczymy. Dobrze, wracając do pieczątek. Moją kolekcję zbiorów podzieliłem na 4 antyramy. Pierwsza, rejs antarktyczny, Druga o rejsie pierwszej szkoły pod żaglami. Trzecia będzie o rejsie Międzynarodowej Szkoły pod Żaglami. I ostatnia, czwarta antyrama to będą rejsy czarterowe i imprezy żeglarskie. Czyli takie stemple okolicznościowe z pomniejszych jakichś rejsów Pogorii. Zacznijmy więc od początku. Od pieczątek, które, można tak powiedzieć, pamiętają pierwsze dni z życia statku. Pierwszą, najstarszą pieczątką jest tak zwana szekielka, zamówiona przez kapitana Krzysztofa Baranowskiego na początku 1980 roku. Zaprojektowana została przez grafika, ilustratora, członka znanej pracowni graficznej wydawnictwa Czytelnik, czyli Władysława Brykczyńskiego herbu Gwiaździcz, żyjącego w latach 1932-2021. Szekielka posłużyła za bazę pierwszej okolicznościowej pieczątki upamiętniającej udział Pogorii w Tall Ship Race 1980. Bractwo Żelaznej Szekli. Pieczątka firmowa stosowana w korespondencji służbowej stowarzyszenia, które realizowało inicjację morską młodzieży, m.in. na Pogorii. To właśnie logo tej organizacji Pogoria nosiła na żaglach, burtach i rufie. Obecnie cztery skrzyżowane szekle zobaczymy już tylko na dziobie przy nazwie statku. Kapitan SY Pogoria. To oczywiście pieczątka kapitańska używana od pierwszego rejsu Pogorii w czerwcu 1980 roku na dokumentach statkowych. Posted on High Sea. Pierwsza wzmianka o tym stemplu pojawia się 9 lipca 1980 roku w rejsie operacji Żagiel, tak niegdyś nazywano te Tall Ship Races. Szacuje się, że stempel mógł funkcjonować na statku już od 1 czerwca 1980 roku, czyli od chwili podniesienia bandery. Zgodnie z postanowieniami Konwencji Wiedeńskiej Światowego Związku Pocztowego z dnia 10 lipca 1964 roku, artykuł 21, pozwala on wysyłać z zagranicznych portów przesyłki listowe z polskimi znaczkami.
Tak, kolejne pieczątki pochodzą z Polskiej Stacji Antarktycznej imieniem Henryka Arctowskiego. Zostały zdobyte przez uczestników wyprawy w rejsie antarktycznym Pogorii. 7 grudnia 1980 roku Pogoria wyruszyła w rejs na koniec świata jako transportowiec.
Polska Stacja Antarktyczna imieniem Henryka Arctowskiego to całoroczna jednostka naukowo-badawcza zarządzana przez Instytut Biochemii i Biofizyki Polskiej Akademii Nauk, założona w 1977 roku.
Stacja znajduje się na półkuli południowej w archipelagu Szetlandów Południowych na wyspie Króla Jerzego u wybrzeży Zatoki Admiralicji. Wyspa zaliczana jest do klimatycznej strefy morskiej Antarktyki. Stację dzieli od Polski ponad 14 tysięcy kilometrów. Jeżeli interesuje Was tematyka i działalność stacji, w opisie tego filmu znajdziecie link do fanpage stacji na Facebooku. Pieczątki to pingwin, symbol polskiej wyprawy antarktycznej 1980-81 oraz logo polskiej stacji antarktycznej, którym jest góra lodowa.
Tutaj musimy się na chwilkę zatrzymać, bo czymże byłoby wspominanie pieczątki bez malutkiej, malutkiej dygresji o pingwinie, który płynął na Pogorii. Zdziwieni? <laughs> Ja też byłem zdziwiony. Zwłaszcza, że autorzy książek o tematyce wypraw Pogorii na Antarktydę milczeli w tym temacie jak grób. Także tutaj macie unikatową, nieznaną w szerokim gronie historię pewnego nielota. Na przedniej ścianie nadbudówki rufowej Pogorii rzucały się w oczy wielkie czerwone litery układające się w napis nie palić, no smoking. Ów pingwin, o którym mowa, przysłonił napis od strony lewej burty. Autorem malowidła był Janusz Kawęczyński, znany dla wszystkich jako geograf. Chwila zawahania, czy zamalować napis i przygotować tło? A niech stracę. Na świeżutkim białym tle powstał duży czarny pingwin, widoczny od razu od wejścia na pokład. Powstał na odcinku pomiędzy Port Stanley na Falklandach a Rio de Janeiro, żeby w Rio wszyscy od razu widzieli, że to nie jacyś tam turyści wpłynęli do portu, tylko prawdziwe wilki morskie, zdobywcy Antarktydy. No ale co się z tym pingwinem stało, skoro niewiele jest jego zdjęć, mało osób o nim wie, a jeszcze mniej osób o nim pisze.
No więc w zasadzie zniknął pod warstwą nowej, świeżej, białej farby w Stoczni Gdańskiej, gdzie Pogoria przeszła remont po powrocie z rejsu antarktycznego. I pingwin już nigdy nie powrócił na pokład Pogorii. A szkoda. Wracając do stempli. Pieczątki zawierające położenie geograficzne z nazwą i adresem stacji w języku polskim i angielskim. Na koniec prezentuję Państwu naklejkę okolicznościową z nazwą i logo stacji.
To już niestety wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę, za oglądanie tego odcinka. Jeżeli uważacie, że zawarte w nim ciekawostki zasługują na łapkę w górę, na subskrypcję czy udostępnienie, to zapraszam. W ten sposób dotrzemy do szerszej publiczności. Udostępniajcie proszę ten filmik na swoich profilach. No a ja niezmiennie zapraszam Was na moje social media, aby być na bieżąco z pogoriowymi pamiątkami. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia już za tydzień w kolejnym odcinku.